Wczoraj rano było jeszcze cicho, to znaczy troszkę furkotał ten tłumik, a dzisiaj wypierdziało go całkiem. Brzmi nie najgorzej, ale na dłuższą metę, jak pojedziemy w trasę, będzie na pewno męczące, także coś z tym musimy zrobić. Ja pier... No trzeba to zrobić. Dzisiaj już z Piotrem rozmawiałem. Wjeżdżam cieniasem do niego na kanał. Cały spód robimy u niego. Także wyjeżdża belka, zaślepiamy tą dziurkę w podłużnicy. Nowe przewody hamulcowe prawdopodobnie wpadną. Nowe hamulce, nowe sprężyny. No i nowy wydech. Skonstruujemy od podstaw swój na nieco większej średnicy. trzydzieści osiem milimetrów ma Cinquecento. Eee, zmieniamy to na czterdzieści trzy, czyli pięć milimetrów większa średnica rury wydechowej wskoczy. Nowe złącza elastyczne, nowe łączniki e, i nowy tłumik, ale nie dedykowany do Cinquecento, ale do dużego Fiata. Sprawdzimy, co to da. Co jest do zrobienia? Sprawdzić, czemu nie pokazuje mi ciśnienia oleju.
Za dużo.
Wentylator delikatnie zahacza o chłodnicę, to trzeba odsunąć. Trzeba zrobić cały nowy układ wydechowy, no prawie cały, bo od katalizatora mniej więcej większa średnica, tłumiczek nowy, uszczelnić to wszystko, żeby było cicho. Zrzucić belkę.
Za dużo.
<laughs> Zrzucić belkę, poprawić podłużnicę, bo chyba coś tam jest nie halo. Przewody hamulcowe <laughs> wymienić.
Mówił tylko o furczącym tłumiku.
Nie, mówiłem, że, że, że tłumik mnie zmotywował w końcu, żeby to zacząć robić. Popatrzcie, jak, jak, jak pięknie to się wszystko składa. Że zrzucić belkę, poprawić podłużnicę, wstawić nową belkę, nowe wahacze, nowe hamulce. No, myślę, że w dwie godziny się uwiniemy.
Jak przyjdzie wam do głowy zrzucać zbiornik, to wyjeździcie paliwo prawie do końca, bo tutaj zostało pół zbiornika paliwa i teraz nie mamy do czego zlać tego paliwa. Chciałem Piotrowi dać w gratisie, mówi, że schowaj sobie to paliwo.
Nie chcę, nie znam się, nie chcę.
No i co ja mam teraz zrobić z tym paliwem?
Co no?
Z tym zbiornikiem.
Z tym zbiornikiem, no ja ci mówiłem, że trzeba kurwa ten.
To trzeba było powiedzieć tłumikowi, żeby się wypierdział za tydzień, jakbym wyjeździł to paliwo. Dobra, z góry bardzo fajnie się odpina, bo tam są dwie wtyczki. Jedna nakrętka dziesiątka, M dziesięć, odkręcacie to, wyciągacie zespół przewodów, dwa przewody, nie da się ich pomylić. Na o-ringach uszczelnienie, bardzo łatwiutko rozpięte w dwie minuty. Także teraz problem jest, gdzie zlać paliwo, albo jak zbiornik ten zdjąć, żeby to paliwo się nie rozlało. No.
Idę pomyśleć na kawę.
A to jest to, co mnie tak bardzo irytowało zawsze w czasie jazdy. Tu było dobrze skręcone i tutaj nie tarabani, a tutaj ktoś źle skręcił i szału szło dostać. Dobra, węże hamulcowe, przewody hamulcowe odkręcone. Teraz zobaczymy, jak się... Raz, dwa, trzy, cztery. Chyba się nic nie urwało. No dobra, nie płaczemy. Bierzemy się za robotę. Znaczy dzisiaj kończymy robotę. O tak, dzisiaj kończymy robotę, a, a za robotę weźmiemy się jutro. Tu mi zostało na pamiątkę trochę Cinquecento. Mozaikę jakoś z tego się ulepi.
Garażowy dzień drugi z padliną pordzewiałą. Nie wiem, czy coś tam widać, coś widać. Także dzisiaj w planie mam to wszystko poczyścić. Idę po jakieś nitro, będę usuwał konserwację. A najpierw trzeba się przebrać. Powiem wam, że myślałem, że będzie problem z, ze zdarciem tego. Taka szpachelka za chyba trzy pięćdziesiąt. I tą konserwę, gorzej wiadomo, będzie tutaj. Tutaj mamy takie otwory wentylacyjne do wietrzenia. I teraz tą konserwę, tą szpachelką trzeba usunąć. Taka, wiecie, na odstresowanie robota. Po chwili wygląda to w ten sposób. W usuwaniu konserwacji, jak się okazało, pomaga taki środek do usuwania farby, Troton. W takiej czarno-fioletowej puszce. I to znacznie przyspiesza usuwanie i farby, i konserwacji. Najpierw konserwacji. Tutaj podłużnice już są takie, wiecie, do wytarcia teraz na mokro i do przelecenia szczotą. No, a żeby odsłonić to, co jest zardzewiałe i odsłonić sobie miejsce, gdzie będziemy po prostu spawać reparaturkę. Trochę tutaj to jest takie, taki nalot, można powiedzieć, to jest do wyczyszczenia. No to wiadomo, dziury trzeba załatać. Tam podobnie, ale nie ma tragedii ogólnie. Nie ma tragedii.
Kurde, po prostu warunków nie ma.
Nie narzekaj, jest dobrze. Czekaj, ja, ja coś, coś mi chyba tutaj... Ty, ja mam, mam coś na czole?
Nie, nie, nie. Ty na nowo ci włosy zaczęły rosnąć.
Tu chyba mam, dobra. Ze szlifierką zaraz jeszcze wpadamy, wycinamy resztki rdzy i dzisiaj zabezpieczymy to, co tam, gdzie nie będziemy spawali, to zabezpieczymy, zabezpieczymy tym forchem, którego, który wam kiedyś pokazywałem. O! Dla odmiany pada deszcz. Przy słońcu.
Jak pada deszcz?
No pada deszcz. No,
No kurde, chciałem iść składać ten. O ja pitole.
no pada deszcz, no trzeba było dłużej na kawie siedzieć.
Wyłącz, kurczę, wyłącz, wyłącz ten prysznic. Nie, no nie będzie padało. Kurde, pada, no.
No dobra, ja idę w kanał, tam nie pada. Tędy tutaj szła rurka odpowietrzenia zbiornika, także tutaj trzeba będzie ustawić nową. To jeszcze trzeba wyczyścić. A z drugiej strony trochę mniej roboty, bo tak naprawdę tylko to trzeba zrobić. No i tą dziurkę trzeba tutaj będzie zaślepić. Koniec na dzisiaj. Może nie, jeszcze trzeba garaż posprzątać. I jutro wracamy do roboty. Przez tą rurkę przechodziła kiedyś rura odpowietrzania zbiornika paliwa. Trzeba będzie dorobić.
No, teraz tylko to wkleić na Poxipol i będzie dobrze. Będzie dobrze. Nie no, tak poważnie. Tak poważnie to dorabiam sobie szablon, żeby to zaraz ciachnąć z blachy, wstawić. Będzie pięknie. O. Że to sobie zaraz tutaj wstawimy.
Much, much, much later.
No, rzeźba jest. O kurwa. Mimo wszystko wolę mój wał. <laughs>
Wy nie wiecie, ale Piotruś, że tak powiem, wczoraj o czymś zapomniał i dzisiaj bardzo cierpi z tego powodu. Już się zaczyna z tego śmiać, to jest pozytywny objaw. Gdzie jest ten...
Ej, jak się, jak jestem zdenerwowany, to też się śmieję.
Aha, gdzie jest ten wał?
Wisi na imadle znowu.
Wisi na imable. Pokażę wam, czego nie robić. Jak się usuwa y, zabrudzenia z oleju, z wału i tak dalej i się traktuje go chemią, to potem trzeba pamiętać, żeby tą chemię zmyć, a nie zostawiać na noc. Bo porobiły się takie brzydkie wżery i teraz ten wał jest tak naprawdę no już do szlifu. Także Piotruś ma dzisiaj zły dzień. Na szczęście jest to zły dzień typu zgubiłem telefon, ale przed wyjazdem, a nie w trakcie wyjazdu.
Tak.
To jest taki pozytywny aspekt.
Nie, prawda jest taka, że kurczę, jak jesteście zmęczeni, to nie róbcie niczego po prostu. Bo to o dwudziestej drugiej trzydzieści gdzieś tam jeszcze
A jeszcze trochę psiknę.
jeszcze było i, tak, i później poszedłem po prostu do domu, zapomniałem. I tyle. I szlak go trafił.
No, także pamiętajcie, zmęczeni nie pracujemy. Zmęczeni idziemy na piwo na przykład, bezalkoholowe oczywiście. No.
Za normalne pieniądze z warsztatu bym nie robił tutaj w takich warunkach tego, co ty tutaj robisz.
No i pamiętajcie, długi rękaw jak coś szlifujecie albo spawacie, bo ja mam teraz całą rękę w czerwonych kropkach. Jest czad. Nie wspomnę o tym, że iskry ze spawania dwa razy wpadły mi do tego samego ucha. Dwa razy.
Ale krew leciała?
Nie.
Tak, to jeszcze nic ci się nie stało.
Słyszałem takie syczenie jak... jak yy...
No, a to włosy się wysyczały.
A to może.
Tak.
Jak, wiesz, jak, jak stygnie ten yy, rozżarzony elemencik. Kolejny dzień zmagań ze spawaniem tego małego dziada. No i dzisiaj już zatyczki do uszu, żeby mi coś do ucha nie wpadło przy spawaniu.
No i to chyba tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o spawanie. Płyteczka prawdopodobnie walnęła w besterze, no i nie podaje prądu na, na drut spawalniczy, także trzeba się zająć czymś innym teraz, żeby robotę nadgonić. Piotruś zadowolony, bo już ma wałek zrobiony.
To był jeden wielki wał.
Jeden wielki wał. Właśnie, bo to nie wałek, tylko wał korbowy.
Tak.
Także wał jest przeszlifowany. Zbiornik już jest przygotowany do podkładowania epoksydem. I musimy zorganizować drugą spawarkę, żeby skończyć dzisiaj chociaż lewą stronę. Bo tam tylko trzeba troszkę jeszcze pospawać i te. A Piotruś, co będziesz robił?
Ja dzisiaj lecę z resztą jeszcze części, bo jeszcze została pompa do rozebrania i do sprawdzenia, umycia. E, korbowody trzeba umyć e, i jak zdążę, to jeszcze oczyszczę zawory.
Dobrze, to jak tam będziesz mył, to przy okazji ten wlew paliwa y, umyj do końca mój ten. Tam leży, tam już ten. Dobra, bierzemy się za malowanie. No i w tak pięknych okolicznościach przyrody zbiornik już mamy z jednej strony pomalowany. Tak to wygląda. Epoksydem z jednej strony już jest machnięty. Przeschnie. Trzaskamy z drugiej strony. Godzinka minęła. Zbiornik już jest z jednej strony suchutki. Także pomalujemy go niedługo drugą stronę. A dzięki dobrym ludziom mamy spawarkę. Także wracamy do kanału.
Zrobiłeś tą herbatę?
No.
No i gdzie ona jest?
W garażu. Zaczynam dalej. Zaraz przyniosę.